Witam Was. E, dzisiaj taki króciutki filmik, ponieważ miałem takie pytanie, które padło. Czy srebro teraz w ogóle ma sens? Mówimy tutaj o wodzie srebrnej, o której też wczoraj troszeczkę wspomniałem Wam w tym filmie, który był o jonizatorze wody. Srebro według mnie jak najbardziej ma tutaj teraz sens, ponieważ jest to dosyć ciekawa rzecz. Tak jak Wam mówiłem i pokazywałem, my bierzemy nasze srebro, po prostu dajemy tam z tyłu, mam za sobą dyfuzor do olejków eterycznych i ono tam po prostu je wlewamy do środka, dodajemy różne olejki eteryczne, różne mieszanki, które też sobie robimy sami i tak dalej, i tak dalej, czy pojedyncze olejki do środka i jest to po prostu tutaj rozpylane po całym pokoju. Kiedyś Wam jeszcze pokazywałem, jak ktoś nie miał na przykład dyfuzora, tak jak mieliśmy, ale to też znowu trzeba mieć piec, nie? Bo my tu mamy taki piec, jak te blachy są gorące, jak się w nim pali, to można też i troszeczkę takiej wody chlapnąć na to, to wtedy od razu całe wyparuje i po prostu pójdzie taka jak gdyby chmura srebra przez cały pokój wtedy. E, także to też jest e, taka ciekawa opcja. Czy to działa akurat teraz na to, co teraz jest, tego w sumie to nikt nie wie, ponieważ nikt tego za bardzo jeszcze nie sprawdzał pod tym poziomem, ale wiem, że działa na różne inne, które były kiedyś, po prostu hamuje ich replikację tutaj, żeby one się nie namnażały tutaj. To były badania in vitro, czyli poza ciałem robione i tak dalej, czyli jak na przykład w powietrzu by to sobie fruwał jakiś tam świrnięty, to go po prostu te srebro powinno wtedy jakoś tam wykończyć tutaj. Ale czy tak jak mówię, na tego, tego nikt nie sprawdzał, bądźmy takiej <laughs> nadziei, że tak. Ja wolę to po prostu tutaj sobie rozpylać teraz i mam święty spokój tak zwany. Jak wiadomo, w Japonii to jest na szeroką skalę stosowane, tam się tego używa też i w szpitalach, i w różnych innych fotelach, to po prostu czasami nawet i w klimatyzacjach już jest załadowane, żeby to po prostu jak tam ta klima chodzi, żeby to od razu też rozpylało to po całym miejscu. Także to też nie jest głupi pomysł, jeżeli ktoś z Was ma jakieś sklepiki czy coś ten tego, można sobie nawet i w sklepie jakiś dyfuzor położyć i go po prostu tym napełniać, jakieś olejki do tego dodać i niech to tam sobie buzuje, niech to sobie paruje. Zawsze jakaś dodatkowa ochrona, bo teraz lepiej mieć więcej ochrony niż za mało ochrony. Takie mamy teraz czasy po prostu. Także według mnie ma to sens jak najbardziej. Oczywiście zabroniono tego pić, co ja i tak, no wiecie, <laughs> jak ja do tego podchodzę wszystkiego. To jest moje ciało, ja sobie sam z nim mogę zrobić, co mi się podoba tutaj na tym.
Srebro, tak jak mówiłem, można zrobić w jonizatorze wody, który Wam wczoraj pokazywałem. Pokażę go zaraz na końcu jeszcze raz, jak ktoś tam tego filmu nie oglądał. Innymi sposobami to kiedyś też Wam pokazywałem, ewentualnie z baterią albo z zasilaczem, ale to są, wiecie, takie opcje domowe, można powiedzieć, które nie zawsze muszą się zakończyć sukcesem, ponieważ bardzo ważne jest tutaj, żeby mieć porządną elektrodę. Jeżeli tej elektrody nie będziemy mieli, takiej typowej dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć srebra w środku, to to nie jest dobra opcja, bo ja nie wezmę i nie wsadzę mojej bransoletki srebrnej teraz do tego i nie będę z tego robić, ponieważ tu są inne stopy dodatkowo w środku i można się wtedy paskudnie podtruć. To musi być naprawdę czyste srebro, bo tak jak mówi nam próba, to srebro to jest dziewięćset dwadzieścia pięć, a tam jest dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć. Także, tak jak mówię, srebro robimy oczywiście zawsze na wodzie destylowanej, jeżeli robimy to bateriami jakimiś tymi. Tutaj działa to na normalnym, na normalnej wodzie, zwykłą po prostu, ponieważ to są takie małe koncentracje, które się tutaj robi, które ja sobie po prostu wypiję, także to, to nie patrzę tutaj, żeby tutaj dawać do tego destylowanej wody, bo ja tam po prostu włączam sobie na tą najmniejszą koncentrację. To jest dosłownie parę sekund i to jest gotowe i mogę sobie przez cały dzień pić i mam to po prostu gdzieś. Żona też to cały czas pije. Koty to piją, psy to piją, wszyscy, wszyscy piją, wszyscy opici. <laughs> Kiedyś jeszcze nawet i konie to piły, jak żeśmy mieli konie, to konie też to piły. Konie dużo wypiły nawet kiedyś tego, bo tam nawet i większe koncentracje im się dawało, bo tam miały też jakieś problemy zapalne, stany w oczach i tak dalej, przez jakieś takie meszki dziwne. Tośmy im to po prostu dawali, no to konie kilkanaście litrów chyba wypiły. Ja sam chyba w moim całym życiu już ponad trzydzieści litrów też tego wypiłem, takiej mocniejszej koncentracji. Na razie nie jestem niebieski, ale <laughs> są różne przypadki, różni ludzie. Jedynie co, to mam chyba tylko niebieskie oczy i w sumie żona też częściowo ma <laughs> niebieskie oczy, może to to, nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia. Dobra, moi drodzy, i tak to wygląda. Dobrze, i tu po prostu, tak jak mówiłem, wkręcamy sobie elektrodę srebrną, która do tego jest. Ten pojemnik oczywiście jest wyciągnięty, ten biały, który tam obok stoi po lewej stronie, którego tam widzicie. I to po prostu zamykamy teraz, włączamy. On już automatycznie, jak widzicie, jest już od razu ustawiony, on to już wykrył. To można sobie zwiększać, ale ja zawsze robię tą pierwszą, lepszą, ponieważ ja tej wody dużo piję i mi to po prostu wystarcza. Tu można ustawić jaką chcemy. Jak chcemy wyższą jakąś, to tam nie ma problemu. Tu widzicie, tu można zmieniać. O, sorry, se za szybko włączyłem. Dobra, moment.
Tu możemy, o, widzicie, tutaj można zmieniać, jaką chcemy koncentrację. Także tu już są bardzo wysokie koncentracje. To jest po prostu ta mała i patrzcie, jak to szybko idzie. Tutaj macie pasek, który wam pokazuje. Srebro schodzi z elektrody. To jest chwila, moment i to jest gotowe. Bo to jest bardzo niska koncentracja, którą ja ewentualnie piję, czy też wrzucam sobie do tego i tyle. Chociaż tego nie wolno, także nie wolno mnie naśladować. Jak wiecie, ja jestem szalony, także szalony szaman i szalonych szamanów nie wolno naśladować. <laughs> Dobra, i włączamy, mamy gotowe. I wsio. Srebro jeszcze tam idzie, taka nutka srebra, troszkę zakamienione, ponieważ mamy jednak trochę tego kamienia się tutaj wytrąca z tej wody. I tyle. Dobra, także będziecie mieli podlinkowane wszystko, co i jak, gdzie dostać, jak kogoś to interesuje. Także tyle na dziś. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej.